Już osiemnastego lutego po raz czwarty odbędzie się turniej szachowy o Puchar Prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej, a sala widowiskowa stanie się miejscem szachowych rozgrywek z atrakcyjnymi nagrodami.
Impreza cieszy się coraz większym powodzeniem. Organizujemy ją dla wszystkich w zasadzie uczestników, którzy umieją grać w szachy. Jak to ja mówię, od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat, a nawet starszych.
Zgłaszać się można poprzez stronę chess arbiter kropka com do dziesiątego lutego, a w samym turnieju udział może wziąć każdy. W tym roku wyjątkowym gościem podczas turnieju będzie Dawid Czerw, międzynarodowy mistrz szachowy zgłoszony do oceny FIDE, a także youtuber.
Zapraszam Was bardzo serdecznie do Lubartowa na turniej, który odbędzie się osiemnastego lutego. Do wygrania w turnieju naprawdę bardzo fajne nagrody. Ja się pojawię tam na żywo, będzie też okazja pogadać ze mną czy zagrać jakąś towarzyską partię. A dodatkowo w turnieju będzie możliwość uzyskania piątej i czwartej kategorii szachowej. Będzie też można poprawić swój ranking międzynarodowy. Turniej będzie zgłoszony do FIDE, więc grzech nie skorzystać z takiego eventu, więc zapraszam bardzo serdecznie do Lubartowa. Z całą pewnością się spotkamy. Także cóż, do zobaczenia.